Witajcie kochani, mam dla Was zajebistą ofertę, a mianowicie zrobię malutki wstęp. Rozmawiałam ostatnio z tajemniczą Moniką i powiedziała mi, odkąd robi życzenia, stała się milionerką. Ja też chcę być jak Kim Kardashian, więc mam dla Was zajebistą ofertę. Od dzisiaj możecie kupić u mnie życzenia prostytucyjne lub posłanie kilku chuj Waszym znajomym. Już tłumaczę, o co dokładnie chodzi. Bo mi nie chce się życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności. Takie życzenia mogę nagrać dla waszej babci. Ja jestem zajebistą suczką, więc nagrywam zajebiste prostytucyjne życzenia. A mianowicie to będą życzenia z namiastką erotyzmu. Także teraz mamy, czy to będą świąteczne życzenia, czy noworoczne, czy urodzinowe, chuj mnie to interesuje. Dla Was, czy dla Waszych znajomych mogę Wam właśnie takie oto zaoferować. Lub mogę posłać Waszym znajomym lub Wam kilka chuj. I będą to nie pozdrowienia, a właśnie kurwa nie pozdrowienia. A tak to sobie wymyśliłam. Koszt życzeń lub kilku wulgaryzmów to dwadzieścia złotych. Blikiem piszcie wiadomości prywatne. Jeżeli na przykład mają wylądować na moim story i mam oznaczyć osobę, do której lecą, leci kilka chuj lub pozdrowienia, wtedy jest to pięćdziesiąt złotych. Czuję się, jakbym rozmawiała z klientem przez telefon i oferowała mu swój serwis. Proszę również o informację, dla kogo te życzenia i jakiej dana osoba jest orientacji, żebym mogła dobrać jak najbardziej sprecyzowane, erotyczne życzenia. Mi się nie będzie chciało, tak jak u Monisi, każdego dnia jakieś nowe promocje. U mnie jest stały koszt, bezmienny serwis.